Czy wyjazd na ryby nad rzekę przy tak niskich temperaturach i tak obfitych opadach śniegu to najlepszy pomysł? Zdecydowanie nie, ale lepszego nie miałem, więc postanowiłem zadzwonić do dobrych znajomych. Skrzyknęliśmy się i szukamy dzisiaj pstrąga, zatem zapraszam. Większość zbiorników wodnych już zamarzła. Nie ma też możliwości w takich warunkach slipowania łodzi. Pozostaje więc poszukiwanie rzecznych drapieżników. Tym razem wybór padł na odcinek specjalny Czarna Przemsza, który zarybiany jest pstrągiem tęczowym. To oczywiście rozgrzewka przed zbliżającym się wielkimi krokami regularnym sezonem pstrągowym, który w niektórych regionach startuje już 1 stycznia. W naszym okręgu będzie to 1 lutego. Dzisiaj planowaliśmy wybrać się na najbardziej chyba dziki odcinek Czarnej Przemszy, tuż za zaporą, kiedy Czarna Przemsza nabiera swojego biegu za zbiornikiem Przeczyce, ale tam dojechać po prostu się nie da. Nie ma gdzie zaparkować się samochodem, droga jest mocno oblodzona, więc wróciliśmy na dawny odcinek muchowy i zobaczymy. Co prawda jest to odcinek dość mocno przełowiony przez innych wędkarzy, ale miejmy nadzieję, bo nadzieja umiera ostatnia. Tego dnia termometry pokazywały kilka stopni poniżej zera i umówmy się, nie były to najłatwiejsze warunki do wędkowania, bo woda była już bardzo zimna, a ryby chowały się w zdecydowanie najgłębszych dołkach. Siedzi. Siedzi. Krzysiek, podbierak! Szybko jednak dobrze znane miejsca okazały się kluczowe i bardzo skuteczne. I jest rybka. Dziękuję za piękne podebranie. Tak wygląda pstrąg tęczowy.
Dzięki. To dzisiaj rzadki widok.
Grubasek, ładniutki.
Znaczy się, sam sobie go trzymaj, bo to nie moja ryba.
Ale rękawiczkę masz już mokrą. Zobaczcie, jaka fajna kluska. I wziął na małą imitację białej larwy. I rzeczywiście nie z najgłębszego miejsca, ale wyszedł z niewielkiej rynienki. I rybka wraca do wody, niech służy innemu wędkarzowi.
Czarna Przemsza nie jest najłatwiejszym łowiskiem, jest zarybiana co tydzień lub poza sezonem co 2 tygodnie, ale te ryby nie do końca zachowują się jak dzikie pstrągi tęczowe czy też dzikie pstrągi potokowe. Szukamy ich w zdecydowanie innych miejscach i często ustawiają się tam, gdzie zupełnie byśmy się ich nie spodziewali. O tej porze roku jednak nie ma już mowy, by szukać ich na bardzo płytkiej wodzie. Poszukujemy głębszych miejsc, gdzie ta ryba po prostu się grupuje.
No i jest rybka. Bardzo, bardzo delikatne branie. Dlatego dobrze, że też wziąłem kijek do 1,5 grama, znaczy się do 2,5 i na taką przynętkę. Na larwę.
Tego dnia pokonaliśmy spory odcinek rzeki, ale dopiero gdy dotarliśmy na doskonale nam znane miejsca, pojawiły się intensywne brania. Kluczem do sukcesu było przygotowanie zestawu. I tu z podpowiedzią i z wnioskami z ostatnich dni służył mi Leszek oraz Mateusz, którzy odwiedzili tę rzekę przed nami. Podpowiedzieli mi bowiem, że brania są niezwykle lekkie, dlatego kluczowe jest wędzisko, jakie zastosujecie w tego typu łowieniu. Ja wyposażyłem się w wędkę do 1,5 grama. To wędzisko wykorzystywane przeze mnie także w wędkowaniu typu trout area. Dlaczego? Ponieważ brania są na tyle delikatne i niewyczuwalne, a ryby bardzo ostrożne, że miękkie wędzisko powoduje, iż zasysanie przynęty nie napotyka na opór, dzięki czemu pstrąg zostaje oszukany i nie wypluwa wcześniej połkniętej przynęty. Macie więc nieco więcej czasu i większą szansę na to, że rybę uda się skutecznie zaciąć, a następnie wyholować.
I kolejna piękna rybka. Dzisiaj nad rzeką jesteśmy sami, jeżeli chodzi o wędkarzy, ale mamy naturalną konkurencję w postaci żarłocznych, szkodliwych kormoranów, które pojawiły się nam nad rzeką.
No niestety, właśnie w miejsca, które chcieliśmy się zaraz udać, to wyleciały stamtąd całe stada właśnie tych czarnych ptaków. Wiele zbiorników wokoło zamarzło, no i one po prostu tutaj się zlatują, żeby żerować na tych rybach, co tutaj zostały. Także nie wróży to dobrze dla przyszłości tej rzeki.
Kolejny rzut i kolejna ryba. No, tak to mogę łowić. A już spisałem ten dzień w sumie na straty. Jak zobaczyłem tę całą chmarę tych kormoranów, ale jednak nie wszystko przepłoszyły. Buziaczek i wypuszczamy.
A, był, jest, siedzi. Myślałem, że najpierw mąż, teraz żona. Nie, gdzie będzie traciła czas? Krzysiu, 2-2. Zobaczcie, tym razem przy różowym, pięknym podbieraku. Piękny pstrążek. I już wypięty. Dzień dobry.
Prawidłowo.
15.
Tego dnia było naprawdę zimno, marzły stopy brodzące głęboko w śniegu, marzły również ręce, ale napotkanie miejsca, gdzie zgromadziły się ryby, wszystko nam to wynagrodziło, bo brań było naprawdę sporo i to było dla mnie kluczowe, by na koniec sezonu spędzić miło czas z dobrymi znajomymi, no i przede wszystkim spotkać się z tymi pięknymi, walecznymi, sportowymi rybami.
Przy tak niskich temperaturach szukanie pstrągów to jest oczywiście obławianie najgłębszych miejsc. Jeszcze niedawno te tęczaki tutaj także trzymały się w dość szybkiej wodzie, szczególnie po zarybieniu. Pamiętajcie, że są to zarybieniowe ryby, więc one trzymają się w zupełnie irracjonalnych miejscach, tam gdzie jest tlen. I zanim one się dostosują do warunków panujących w rzece, troszkę mija. Ale normalnie, regularnie szukamy pstrągów już w najgłębszych miejscach, gdzie ta woda nie jest tak wychłodzona. A tutaj utworzyły się rynienki pod każdym z brzegów, które po prostu trzeba obłowić. Teraz ja ci podbiorę.
Nie, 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 nie. Ja sobie samemu.
Tak? Proszę. Ale jaka ładna! Bał się, że mu nie podbiorę.
Już nie wyrównuj. Już zostaw. Ja jedną do przodu. Dzień nie miał należeć do udanych, a tymczasem udało się znaleźć miejsca, gdzie te ryby są i przede wszystkim udało się trafić w moment, kiedy chcą żerować. O, Eddie ma rybę.
A widzisz, co mam?
Widzę, widzę.
I tym razem oczywiście nie brakowało elementów męskiej sportowej rywalizacji, oczywiście z przymrużeniem oka, bo w naszych spotkaniach nie o rywalizację chodzi, ale o to, by podpatrywać, wymieniać się doświadczeniami, no i przede wszystkim doskonale bawić się na rybach. Na szczęście niektóre miejsca odczarowały tę wodę.
Oj, oj, oj. Trzecia.
Czarna Przemsza to miejsce, które jest trudne, jak już wspominałem, ale nad które lubię wracać, szczególnie o tak dzikich porach, kiedy nie ma możliwości innego wędkowania. To dobry poligon do przetestowania nowych przynęt i sposobu ich prowadzenia, co będziecie mogli przekuć w sukces na innych, typowo dzikich łowiskach.
Ostatni raz w tym roku spotykamy się nad rzeką, więc zanim się pożegnamy i zaproszę na spotkanie z Justynem Kołkiem, to czas podsumowań tego sezonu. Zaczniemy od naszej jedynej kobiety w tym gronie. Jak ten sezon wędkarski dla Ciebie?
Całkiem okej, całkiem okej. Głównie skupiliśmy się na łowieniu pstrągów i tak wyglądał początek roku aż do kwietnia, maja, coś takiego. Później udało nam się zrobić taki egzotyczny jeden wyjazd, gdzie też udało nam się połowić egzotycznych ryb. Także w tym takiego jednego bluefina dużego, 50 cm, ledwo co wyciągniętego naprawdę. Ale muszę przyznać, że naprawdę fajny był ten rok, który teraz będzie mijał. Mam nadzieję, że przyszły będzie jeszcze lepszy, będzie więcej ryb i myślę, że mam nadzieję, że będzie na pewno więcej czasu spędzonego nad wodą. <laughs>
Czyli Edyta może powiedzieć, że jest usatysfakcjonowana. Sezon był udany. Dzisiaj w naszym gronie gościnnie Paweł, który świętuje swoje urodziny, więc z tej okazji postanowił przy tak niskich temperaturach jednak wybrać się nad wodę. Jak w Twoim wykonaniu ten sezon?
Bardzo mi się podobał, głównie łowiłem pstrągi tęczowe na trauteria, okoni i kilka właśnie większych ryb. Fajnie spędziłem ten sezon.
Czyli najważniejsze, że ryby były, a teraz ostatni z naszych łowców. <laughs> Krzysiu, jak było?
Sezon całkiem ok. Tak jak Edyta wspomniała, cały początek sezonu aż do maja spędziliśmy na łowieniu pstrągów. Bardzo fajne sztuki udało się wyholować. Było parę sztuk takich po 50 cm, także to już jak na polskie realia to już fajna ryba. Ja zaliczyłem akurat dwie egzotyczne wyprawy, w tym ta druga to była stricte wędkarska na Ocean Indyjski. No i tam to dopiero się działo, także połowiłem przepięknych ryb, bo 40-kilowy tuńczyk, barakuda ponad 1,5 metra i jeszcze jakieś GT i tak dalej, także coś przepięknego, każdemu polecam właśnie, jak jest możliwość, to jechać i zmierzyć się właśnie z takimi rybami, bo siła tych ryb, ta wściekłość, całkowicie inna rzeczywistość.
Ale o naszych wzdręgach pięknych to nie wspomniał, jak
No
Oczywiście właśnie.
pięknie połapaliśmy.
właśnie, ja miałam o tych wzdręgach mówić. Ja tak przeglądałam właśnie przed przyjazdem cały rok i miałam mówić o tych wzdręgach, bo były piękne.
To prawda, to były złote rybki, które miejmy nadzieję, że życzenia będą spełniały dopiero w następnym sezonie i że ten następny będzie zdecydowanie lepszy niż ten ustępujący dla nas wędkarsko, czego wszystkim wędkarzom już dzisiaj życzymy. A teraz zapraszam na spotkanie z Justynem Kołkiem. Witaj, Justynie.
No, dzień dobry.
Dzisiaj już głęboka zima. Obiecałeś mi, że na koniec roku wreszcie będziemy mogli grzyby zjeść.
Tak, zapraszam Cię dziś do lokalu, gdzie kucharz znajomy naszych wspólnych znajomych Oli i Maćka przyrządzi nam potrawy, ale z grzybów uprawnych, które można będzie wykorzystać w święta Bożego Narodzenia. Więc
Zatem idziemy się ogrzać i coś po prostu zjeść.
Witam, dzień dobry.
Witam serdecznie. Nie chcę za bardzo przeszkadzać w procesie przygotowywania. Chciałem tylko zapytać, co takiego dobrego dzisiaj będziemy jedli.
Będą to szarpany boczniak królewski, eringi, który przypomina szarpaną wieprzowinę z sosem barbecue. I trzecie danie to będzie stek z soplówki jeżowatej, również z rozmarynem i ziemniakami.
Ja będę teraz podziwiał, a potem smakujemy i kosztujemy.
Pierwsze danie przygotowujemy jak?
Ziemniaki smażymy na oliwie z rozmarynem. Wcześniej są podgotowane, żeby skrócić proces smażenia. Później doprawiamy stek solą, papryką wędzoną, czosnkiem, najlepiej w tym wypadku granulowanym, i dociskamy na patelni grillowej.
Dlaczego to dociskanie jest takie istotne?
Dociskanie jest istotne, żeby uzyskać trochę grubszą strukturę, taką bardziej pełną, gdyż grzyb sam w sobie jest troszkę pusty w środku. W momencie dociśnięcia on będzie bardziej przypominał strukturę steka.
No i mamy drugie <laughs> danie, które kusi mnie tutaj najbardziej. Rzeczywiście do złudzenia przypomina szarpaną wołowinę. A jak przygotowujemy to danie?
Jeśli chodzi o to danie, początkowo musimy widelcem rozszarpać sam grzyb, żeby powstały takie paski przypominające właśnie szarpaną wieprzowinę. Smażymy to na oliwie z czosnkiem, z solą i papryką wędzoną. Pod koniec, kiedy już praktycznie robią nam się takie lekkie, suche wiórki z tego grzyba, dodajemy sos barbecue i podlewamy minimalnie wodą, żeby zrobił nam się taki przyjemny, fajny, gęsty sos.
Czy do tego nie pasowałby parmezan?
Widzę, że mamy tu fana parmezanu, w razie czego zawsze można dodać.
Dobrze, zatem my za moment kosztujemy te pyszności. To jest też pokaz, w jaki sposób możemy grzyby, które sami sobie wyhodujemy w domu na specjalnych kostkach, wykorzystać. Grzyby, których normalnie nie znajdujemy u nas w lesie, a są przepyszne i śmiało możemy w ten sposób zaskoczyć nie tylko najbliższych, ale w ogóle swoich znajomych. A teraz z okazji Świąt Bożego Narodzenia wspólnie z Justynem Kołkiem, którego zapraszam, bo przecież nie będę aż tak chytry i podzielę się z Justynem, chcieliśmy życzyć Państwu spokojnych, wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Kończymy już tegoroczny sezon trzcina, ryby i grzyby, ale w przyszłym roku zaskoczymy czymś zupełnie nowym.
Postaramy się.
Mamy nadzieję, że będziecie Państwo razem z nami i do zobaczenia. Do zobaczenia.